Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein i przed nami misja siódma, część druga. Jest to poziom o nazwie Return to Castle Wolfenstein, czyli powrót do zamku Wolfenstein. I przyszedł czas na kolejną wizytę w zamku Wolfenstein, tylko tym razem mamy już tutaj określony cel. No i sam zamek również bardzo się zmienił od naszej ostatniej wizyty, bo oprócz Niemców napotkamy tutaj również zombiaki. No, opis misji jest taki sam jak ostatnio, a naszym zadaniem jest zlokalizować wejście do głównej części wykopalisk. Także zaczynajmy. No i teraz tutaj trzeba jakoś to rozwalić. Musimy sobie tutaj swobodnie przejść. No i pojawiają się zombiaki. Dlatego naszykuję sobie Venoma. Jakoś tak dziwnie oczy się świecą. Trochę ich tu jest. Jeszcze jeden. No i pięknie się udało wszystkich załatwić. I teraz tak. Polecam teraz użyć miotacz ognia. Ewentualnie Teslę. A to dlatego. Patrzcie. Są zombiaki wojownicy. No ich ogień jest skuteczny. Oni odbijają pociski. No teraz patrzcie, jak się palą. No giń. Dobra, załatwiony. No i dobra, możemy sobie teraz ruszyć dalej. I wciskamy sobie tutaj ten przycisk, który nam otworzy tamtą bramę. Sobie jeszcze tylko wezmę to złoto tutaj. Patrzcie, powstał z grobu. I teraz trzeba mu tutaj skopa przylać, żeby nie szalał. Dobra, czy coś tutaj jeszcze jest? Dobra, chyba nie ma. Także idziemy dalej. I mamy kolejne zombiaki. Patrzcie, pompki robi. Tak samo trzeba mu skopa przylać, żeby nie szaleli. No i patrzcie, tutaj wystarczy to sobie zniszczyć. No i patrzcie, mamy tutaj sztabkę złota, którą bardzo chętnie sobie wezmę. No i dobra. No a tutaj mamy pierwszą sekretną arenę. Wystarczy sobie to zniszczyć. No i sobie tu wchodzimy. No i mamy tutaj złoto. Sobie oczywiście je wezmę. A tutaj mamy widok całkiem okazały na góry. Także będziemy sobie już stąd wychodzić. Okej. No i kolejnego szkopa jedzą.
Dobra, poczekam, aż te duchy znikną. Dobra, tych też trzeba spalić. Co za żarłoki nienasycone. Dobra, tu jeszcze mamy trochę amunicji. Tu zawsze warto sobie zbierać. Tu jeszcze są apteczki i hełm, który sobie też wezmę. A tutaj tak. No i spadochroniarz przegrał walkę z zombiakiem. No niestety dla niego. Tu jest zamknięte, więc idziemy tutaj. Patrzcie, łeb leci. No i załatwili go. Powinienem wam dziękować w sumie. Jakbym ja to musiał zrobić. Tak mi pomogli przynajmniej. No ale dobra. Mamy apteczkę, jeszcze tutaj kamizelka pancerna. A to też można sobie rozwalić, bo czemu by nie. No i tutaj niebawem pojawią się spadochroniarze. Więc naszykuję sobie tutaj lepszego gnata. I teraz trzeba będzie ogólnie szybko działać. Bo i tutaj za chwilę przyjdą. Też teraz po prostu trzeba stąd wyjść. Patrzcie, już tu idą. Tam jeszcze jest. Dobra. Jeszcze schował się zombiak wojownik, którego teraz pójdę załatwić. Wow! Jak tu wyleciała. Okej, tu się strzelają z zombiakiem. Dobra, lepiej tutaj pomagać chyba tym zombiakom mimo wszystko, z nimi jest mniejszy problem. Okej, tu wlazł. Pokaż się, gdzie ty jesteś, gościu. Kurna, chyba on tu idzie. Ale nie jestem teraz pewien. Czy mogę mu tu granat rzucić? O kurde, jest tu. O kurna, drugi jeszcze. To mnie zaskoczyli tutaj. Dobra, tu jeszcze jest apteczka, więc ją sobie wezmę. No i dobra, jesteśmy tutaj na tym dziedzińcu. Tu można się też wrócić. Takie przejście na skróty. Ale teraz będziemy sobie iść w tą stronę. I teraz będzie taki trudniejszy trochę moment. Tego naszykuję sobie Panzerfausta, bo tam będzie naprawdę sporo wrogów. No ja chcę ich tutaj w miarę szybko załatwić, jak najwięcej. Dobra, ruszajmy.
Dobra, chyba zginęli. Ale nie jestem pewien. Co on kurde robi? <laughs> Okej, on strzela do niego. Dobra, padł. A on tam się schował jeszcze, skubany. To poczekam, niech ten zombiak tam sobie podziała trochę. Może tam załatwi go. No dobra, zniszczyli go jednak. No nic, czekam, czy on może tutaj się pojawi. Ale dobra, chyba jakoś się na razie tutaj nie chce pokazać. No dobra. I tutaj kraty się opuściły, no ewidentnie jakiś nawiedzony jest ten zamek. Ja sobie teraz naszykuję granat. A to dlatego. Dobra. Załatwione. A tu idzie. Dobra. Załatwiony. I tak. Tu jeszcze mamy apteczki. Sobie też pozbieram. No i dobra. Tutaj jedna jeszcze została. Tu można sobie powyglądać przez to okno. Całkiem fajny widok. No i dobra, idziemy na górę. Tu jest zamknięte. To jest wejście do sekretnej areny. Tutaj trzeba szybko tego typa z Mauserem zdjąć. Tam jeszcze jest kolejny. Urna. Chyba tu przyjdzie teraz. Gdzie on jest? O kurde. Coś kombinuje. O kurna. Dobra. Trzeba ich tu w porę zdejmować. I tu jest kolejny, który tutaj siedzi za tym oknem. Tylko spróbuję tutaj spalić. No. Ja wiem, że go tutaj też można jakoś ustrzelić przez tą dziurę. Ale wolałem tutaj nie ryzykować, żeby mi tutaj headshota jakiegoś nie strzelił. Czają się kolejni, no ale teraz trzeba skoczyć tutaj na tą belkę. Sobie odblokujemy tutaj sekret. Trzeba sobie tutaj wejść. No i patrzcie, odblokowaliśmy sobie drugą sekretną arenę. Skakujemy tutaj, gdzie był ten typo. No i mamy tutaj apteczki. Mamy też wszelaką amunicję. Ja bardzo chętnie sobie wezmę. Dobra, bardzo mnie to cieszy. Dobra, a więc teraz się wracamy z powrotem. I teraz ogólnie za tą bramą już znajduje się Heinrich, czyli nasz ostatni boss. Ale jeszcze trzeba tam do niego dojść. Teraz tutaj trzeba szybko. Kurna, tam typo jest schowany. Teraz jakoś go tutaj nie ma. Trzeba teraz po prostu to jakoś zeskoczyć, żeby się nie połamać. Może być ciężkie.
Dobra. Trzeba go załatwić. Tam jeszcze kolejni przyszli. Cholera. Jeszcze ta strażniczka tutaj była. Dobra, lecą tu. Kurde. Dobra. Strasznie mi sprawnie z nimi poszło, naprawdę. Okej, czyli teraz idziemy tutaj. Kolejna niunia tutaj wyleciała. Wow. Tu jeszcze był kolejny typo. Dobra. Tu jeszcze mamy apteczkę, którą sobie chętnie zgarnę. No i dobra. Jeszcze jeden jest. Mogę mu tam sobie granat rzucić. Ale dobra, on chyba powinien teraz tutaj wejść. Ta. I co, myślisz, że zdążysz? No kurde. Dobra. Wchodzimy tutaj. Jeszcze jeden jest. Patrzcie, stoi tu. Dobra. Udało się załatwić ostatniego. Ale trochę mi tutaj życia zdjął teraz. No i teraz pociągamy tutaj za tą dźwignię, która otwiera tamtą bramę i sobie teraz możemy na spokojnie przejść do miejsca, gdzie stoczymy walkę z Heinrichem. Dobra, wezmę sobie tą apteczkę. No i dobra. Tu jeszcze jest takie przejście na skróty, to można sobie otworzyć. No i tu jeszcze są apteczki. Dobra. Bardzo mi się przydadzą, jest setka. No i dobra, będziemy teraz pomału ruszać przed siebie, bo już żadnego pancerza tutaj więcej nie ma. No i dobra, tak więc tutaj zakończymy już sobie ten poziom. Także to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. No i widzimy się w kolejnym, który już będzie finałowym. Także trzymajcie się, no i do następnego, strzała!